Krótki odcineczek z Osu. Tutaj skina mam. Dziś sobie zmieniłem. Nie wiem czemu. Było chyba to. Ostatnio znalazłem taką mapkę. O Boże, nie pytajcie. E, możemy zagrać w to. To może być fajniejsze. Chyba. Dobra. Za to chyba nie dostanę praw autorskich. Nie pytajcie. Jestem nubem. Dobra, nie, wiecie co, muszę sobie zmienić skina, bo ten jednak mi nie pasuje. Przed sekundą go pobrałem, ale gdzie to było? Roz... A, skórka. Dobra. Eee... Osu skin. Nie to. O, to było to chyba. Na tym chyba grałem najbardziej. Dobra. Tak, na tym grałem. Tam trzy razy trzeba? Cześć. To ja nie wiedziałem. Dobra, wiecie co, zagrajmy sobie może na, na tym, co miałem. Czemu ja tu mam podpisane na najlepszy skin tutaj? Nie wiem czemu. Ogólnie tak sobie tego nie zapisywałem, więc nie wiem, co się stało. Możemy sobie zagrać... O, na Naruto. Znaczy, oglądałem Naruto i pierwszy odcinek mi się nie spodobał. Więc przestałem.
Nawet zapomniałem, na jakiej stronce oglądałem. Źle myszkę w ogóle mam ustawioną. Patrzcie, tutaj mam laptopa, no to to jest moje zazwyczaj takie, jakie mam. Ja tutaj nie mogę sobie ogarnąć tego. To muszę chyba... Dobra. Um. E, super, ścięło. Ścięło gra. To sobie na Messengera zajdę. Cały czas tylko przysyła zdjęcie. E, super. Naprawdę super. Ścięło mi głowę. Eee, czekajcie. Wyłączę ekran i włączę. O kur... O! Dobra, jest. Widzicie? Naprawiłem. Wystarczy wyłączyć i włączyć ekran. A wy nie możecie wyłączyć i włączyć ekranu na laptopie, bo tylko w ustawieniu, po ustawieniu takiej jednej rzeczy właśnie można. A zagrajmy sobie też. Tak. Muszę się przyzwyczaić do tego, bo trochę bardziej chcę na takich, nie cały czas na jednym, tylko tak różnie, nie? Tak by znaleźć coś, co do mnie będzie pasowało. Oczywiście tu się pokażę. Eee... O, dobra. Oczywiście skipuję. O, czekajcie, bo to musiałem się podrapać. Nie wiem czemu, ale na tej skórce mi dość, coś ścina.